Chociaż nie powiem, Wojna Klonów tych animowanych właśnie wkurwiało, że oni się często napierdalali z kimś i nie mogli zabić, nie? Jak tam z Dooku walczyli z Grievousem, to takie kurwiczne było.
W ogóle.
No, jeszcze mam zajebiste lagi, lubię. Co za downy. Ja pierdolę. No widać, że Polaki. <laughs> Ty, kurwa, co ten Boba? Co to miało być? Ja pierdolę.
Wypchnąłem ich najpierw, potem jebnąłem mu podwójnie, a pod koniec jeszcze też podwójnie mu jebnąłem z szarży.
Ja pierdolę.
Szybka robota, mówię ci, chłopie. Szybka robota.
No, Polaki, no co ty chcesz?
No tak ma być.
Może teraz się odpalam. Widzę, będą łatwe miny. Jak zawsze.
Ja cisnę od pleców, wypchnę, więc uważaj. Wypchnę go.
No i GG.
Wypycham. Dawaj go.
Rozjebany. Mamy tika? Dawaj go. On nie wie, że ma dwójkę. O, dowiedział się pod koniec zgonu. No, łatwo.
Nic mu to nie dało, jak widać.
Mhm. Give me the shit. Ja pierdolę.
Widzisz? Takie mecze mają być. Teraz full skupienie i kurwa full fast attack.
No ale o czym my tu mówimy, jak to są downy?
To też, ale nie psuj efektu, jest dobrze.
Chujowo.
To jest chyba taki twój odcinek z serii. <laughs> O, pa, koleżka.
No, Bolaki, kurwa.
Koleżka ma lepszy. <laughs> Polak.
<laughs> No kurwa.
<laughs>
Wiadomo, no już widać, że Bolaki, no kurwa, no panie. Niki Bolakowe pierwsze co napiszą, ty kurwa, no lubię. Idę im na dupę teraz. A downy. Ja pierdolę. Rusz dupę. Weź mi Wudera, weź mi. Gdzie on jest? Aha.
Nie wiem, ale go ściąłem.
Lol.
Gdzie jest ten drugi?
Tu przede mną. Chujowo trochę, bo przyciągnięciem go nie sięgnę teraz. Co on kurwa tylko strzela?
Ej, atakować nie mogę, kurwa, co jest, ty, weź. Aha. Ja pierdolę, nie, kurwa, żal.
Zabiłeś go?
Ta. Ale kurwa, klikam myszkę i nie mogę atakować, nie wiem. Klikłem kółeczko, to się jakby odbagowało.
Aha.
Od myszki.
Ciekawe.
Czy wiem, że jak robisz tym takim bobą, to nie możesz strzelać, nie? Jak robisz atak wręcz, bo nieraz się zbaguje.
Nie miałem tak ani razu.
Ja tak miałem. Pomyślałbym, że to tylko kurwa wina myszki albo coś, ale nie, bo tego.
No i.
Rumpesztyk też to miał kurwa parę razy na bobie.
Pamiętasz za pierwszym razem, jak misior wbił do nas?
Bo ja pierdolę, ten zjarany, nie.
To nie mógł się ruszać?
<laughs> Tak.
Nie mógł się